Witam serdecznie, tu Bagietson Michał, lecimy, lecimy, nie śpimy, pozdrawiam serdecznie. Lecimy z Q-Dance'em na sześćdziesiąt osiem tysięcy subskrypcji. Pierwsze pytanie, ktoś tam się pytał, co to jest Q-Dance. To są pytania i odpowiedzi, tylko u mnie są Q-Dance. Więc po prostu ja robię, jak już coś robię, to robię coś podobnego, ale co inni youtuberzy, ale inaczej się nazywa lub jest coś inaczej. Także pum, lecimy do pytań następnych. Także pozwoliłem sobie yy, podzielić ten materiał na dwie części, bo jest za dużo pytań, więc po prostu za długi ten materiał by był, a nikt nie chce w materiale e, oglądać pierdolenia za przeproszeniem e, dziesięć minut lub e, dwadzieścia. Więc po prostu podzieliłem e, ten materiał na dwie części. Dzisiaj wleci pierwsza część, jutro druga część, więc let's go do pytań. Pierwsze pytanie od serowej penetracji. Czy żałuję otworzenia chipsów fikołkiem? Nie żałuję. To by był, było robione na spontana. Nawet nie wiedziałem, że te chipsy tam leżą. Tak wyszło. Yy, co do otworzenia chipsów, w drugiej części Q-Dance'a będą otwierane trzy paczki chipsów fikołkiem, więc lecimy dalej, dalej do pytań. Yy, pytanie od Aleksandra. Jak myślisz, co spowodowało taki spadek wyświetleń widzów na twoich streamach, na twoim kanale? Panie kolego, no nie wiem, po prostu może się znudziłem, może po prostu przestałem robić ee, challenge tak często, jak robiłem na początku, no ale musicie zrozumieć, że musi być jakiś próg, żeby zdobywać. I jeśli ja bym robił co sto e, subskrypcji challenge, to ja bym się wypalił po pół roku i bym nie miał pomysłów. Więc to jest tak, że trzeba podwyższać progi i to e, dalej. Drugie pytanie od Aleksandra i na pewno e, innych e, e, widzów. Czemu tak bardzo nienawidzisz Disa? E, Nienawiść Disa trochę się zaczęła od momentu wypromowania mnie przez Xayoo. No chciałem, y, chciałem y, bo Dis do mnie kiedyś napisał. Ja mówię, dobra, spotkamy się, pogadamy, bo twierdził, że to tylko ze względu na widzów, e, ja go nie lubię. No ale jak ja chciałem się z nim spotkać, podeszłem do niego jak człowiek, a on mnie olał. Powiedział, ja nie mam czasu i uciekł. Co? Wro- nie, nie chciał porozmawiać z wrogiem, który go e, oczernia na internecie? Ta zniewaga krwi wymaga. I po prostu no zacząłem, e, no nie lubię ludzi, któ, którzy mnie lekceważą, e, nie lubię i nie będę się prosił o drugie spotkanie takiego śmiecia, e, który e, mnie olał. Więc po prostu lecimy do następnego e, pytania. Comment channels, pytania. Czy możliwe jest kiedykolwiek pogodzenie się z Disem? Na dzień dzisiejszy nie ma takiej opcji. Drugie pytanie. Kiedyś mówiłeś, że chciałbyś przykleić biurko do sufitu, tak jak Robert. Czy nadal byś chciał może na jakiś specjal? Eee, możliwe, że to zrobię. Zobaczymy, zobaczymy. Eee, jeśli po prostu e, będzie taka możliwość, będę miał taki sufit, żeby przykleić, bo no tu nie mogę przykleić, bo tu są płyty kartono-gipsowe. Sądzę, żeby mogły się stolarze powyginać i bym mógł poniszczyć, e, poniszczyć tego, e, cały sufit. No nie mam na to, żeby po prostu rozjebać sufit i go naprawiać na nowo. Dobra, lecimy. E, Draxon, pytanie, czy utrzymujesz kontakt z Xayoo? E, czy ja utrzymuję kontakt z Xayoo? No ja mam jakiś tam, ale jedynie przez streama. Też wam powiem, że teraz w, w niedzielę w nocy grałem ze z Xayoo w T F T, trzy, trzy rundy, trzy ten. Także fajnie się grało. Nie rozmawialiśmy, bo ja akurat nie miałem T S a, więc nie wbiłem, ale zaprosił mnie do gry. Ja specjalnie stworzyłem nowe konto, żeby z nim zagrać. Chciał ze mną zagrać, zagrał ze mną, podziękował mi. Także sądzę, że jeśli będzie grał jeszcze w T F T, to śmiało będę mógł wbić i z nim sobie pograć. Jeśli tego chcecie, to po prostu zostawcie taki komentarz i polajkujcie go, to wtedy będę widział, że chcecie jeszcze gry ze Xayoo, więc po prostu nie ma problemu. Lecimy dalej.
Pytanie, skąd miałeś pitos na wybudowanie nowej chaty? Panie Carcaster, panie kolego, to nie, to nie jest moja chata. Tyle wam powiem. To nie jest moja chata. Ja tą chatę po prostu na takim zasadzie utrzymuję, remontuję i po prostu, bo właścicielka nie może tu mieszkać i po prostu, jak to się mówi, ona tu nie może mieszka, nie mieszkać, a szkoda jej to, że po prostu to się e, zniszczy. Jeśli będzie decyzja, że ona będzie chciała to sprzedać, to pierwszą informację dostaję ja nad e, kupnem tego mieszkania. Ja mogę sobie robić tutaj wszystko, co chcę, jak chcę, to jakby to było moje mieszkanie. Więc od razu odpowiem, że komornik mi tego nie weźmie. Pytanie na nie. Ile mam centymetrów? E, panie kolego, wzrostu mam metr osiemdziesiąt, ki, e, ten kilogramów mam sześćdziesiąt pięć, a w gaciach mam, jakbym ci wyciągnął na ladę, to byś powiedział ściągnij tą nogę. Także let's go. Dobra, Shogun, Shogun, Shogun. Dzięki za intro kozackie, ale teraz no niestety intra nie będzie, muszę zmienić intro lub muzyczkę we w tym in, e, zmienić podkład pod to intro, bo blokują mi reklamy. No a faktycznie patrzę, nie patrzę, no zawsze jakieś tam parę groszy wleci za taki filmik, nie? E, Shogun, co byś zmienił w swoim życiu, gdybyś cofnął się do przeszłości? No, panie kolego, no może inaczej bym e, myślał na ten temat, może bym YouTube'a zaczął trochę wcześniej, żeby teraz być na wyższym poziomie, bo jeśli ktoś e, się zaczął, e, zaczął streamować tak jak zaczął Isamu lub e, inni duży e, youtuberzy, to oni po prostu tamtych e, mieli lepsze prze-, przebicie, więc po prostu raczej bym miał większe przebicie i może bym był na wyższym poziomie. Szymonik, skąd pochodzę? Skąd pochodzę? E, panie kolego, pochodzę z małej miejscowości e, w Wielkopolsce, e, niedaleko Poznania, Leszna, Gostynia. Jestem, te, jestem taki e, ten, po prostu taki niedaleko.
E, pytanko od e, Komarino, Komarino. Czy gdyby nie Ksaja, to skończyłbyś nagrywać? Raczej tak, bo ja to się zakładałem właśnie, że z zamknięciem. Ja się nie spodziewałem, że taki Xayoo, mentor, mnie wypromuje i będzie po prostu, e, będziecie teraz mnie oglądać. E, jest ciężko teraz w tych czasach się prze, przebić. Dym, X Dymian, e, pytanie masz, co z walką na Fame M M A? E, Panie kolego, na dzień dzisiejszy walki nie będzie. E, Włodarze nie planują mnie e, na taką walkę wezwać. Bagietą, co się stało z jedynką? Norba Ko Kobra się pyta. Co się stało? Panie kolego, to się stało, że chodziłem do dentysty. Byłem raz, włożył mi lekarstwo. Byłem drugi raz, włożył lekarstwo. Za te dwie wizyty wziął po stówce, czyli dwieście złotych. I powiedział, że jak nie umyję, nie będę mył zębów, to nie wyleczę tego zęba. No ja myję zęby. No nie ukrywam, że e, dwa razy dziennie, ale raz ten dziennie zawsze. I po prostu jak to się mówi, e, z jakiej paki ja mam, to po co są dentyści? Po co są dentyści, jak ja mam wyleczyć zęby myciem pastą do zębów? To ja se kupię i nie będę tracił dwie, trzy stówy na dentystę. To po co on zgarnął mi dwieście złotych, jak on nie potrafi tego wyleczyć? Od razu powiedział, by mógł mi powiedzieć, że jest do wyrzucenia. No i później po, po jakimś czasie, po tych dwóch wizytach, jadłem y, bułkę. No i jak ugryzłem bułkę, to ten ząb się złamał i po prostu musiałem go urwać, bo przeszkadzał w ogóle w działaniu e, dalszym. E, Daniel, jak myślisz, czy jebanie Disa skończy się, czy może jakiś czas powiększy? E, Panie kolego, to jest znak zapytania. U mnie zawsze będzie e, jebać Disa, no ale dużo youtuberów od tego odchodzi. Też może po prostu polityka YouTube'a może to wyp-, wypchnąć. Więc po prostu będę musiał dawać kry, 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 kryptomimu, czyli po prostu J D, ale zakryte inną nazwą, żeby będziecie wiedzieli, o co chodzi, ale po prostu, żeby nie dostać bana. Może nawet do takiej rzeczy dojść.
Pytanie od Filipa. Co planujesz na sto tysięcy subskrypcji? Co ja planuję na sto tysięcy subskrypcji? Planuję skoczyć ze spadochronu, panie kolego, dla was i powiedzieć: lecimy, lecimy, nie śpimy. Konradę, pytanie od ciebie. Chcesz mieć żonę, czy wolisz zostać kawalerem do końca życia? Na dzień dzisiejszy chcę być kawalerem, bo chcę dla was streamować. Nie dosyć, że ja jeszcze pracuję, mam mało czasu dla was, to jeszcze, jeszcze bym miał mieć żonę, to by mogło być komplikacja i bym może nawet skończył kanał. Od L P D L. Ile masz lat? Yy, prawie trzydzieści trzy. Prawie trzydzieści trzy. szesnastego kwietnia skończę trzydzieści trzy. Pytanie od zabaweczki. Bagieta kiedyś zakłada TikToka? Panie, nie wiem kiedy. Może założę, e, może nie założę. Zobaczymy, jak to tam, ile osób będzie chciało TikToka, to, to ten. Wiktor Q, skąd pomysł na kanał na YouTubie i dlaczego Bagietka Michał? Yy, dlaczego? Skąd pomysł na kanał? No po prostu no, sa, no ja coś robię, na przykład tak jak teraz kopałem fundamenty. Kopałem fundamenty, no i od razu mi wpadł pomysł, żeby zrobić yy, ten, yy, fikołki w nim, zrobić jakąś tam yy, wojnę, podłożyć, yy, podłożyć yy, ten, yy, głosy bomb, yy, ten. Także dziękuję Wakasowi za zmontowanie to, bo ja aż takiego do, dobry w montowaniu nie jestem. Dzięki Wakas za zmontowanie. Także no takie pomysły no przychodzą mi lada chwila. Robię, piję herbatkę, coś mi wpada w ucho i zaraz ten. Teraz nagrywam to, a zaraz skończę nagrywać to i może być tak, że coś mi się przypomni i będę bita jakiegoś nakręcał. To po prostu siedzi coś, coś nagle przyjdzie jakiś pomysł i zaraz pak, działam z tym i ten. A czemu Bagietka Michał? Miałem kiedyś nazwę Werwolwer z Michał, czyli Wilkołak Michał. Byłem w Jerozolimie u zakonnic, tam miałem nocleg i, Rozmawiałem na temat kanału, a siostra jedna tam przełożona się pyta e, i mówi: Michał, ale ten awatar jest jak, e, awatar jest jak szatan, a nazwa to jest nazwa szatana i to i tamto, nie? No i akurat e, druga siostra przyniosła dwie bagietki z kolacji, co zostały, bo po prostu przyniosły, czy bym zjadł. Ja mówię, dobra, nie ma problemu. Wciągam, wciągam tą bagietkę i zaraz myśl, o, zmienię na bagietkę Michael. I tak samo jak w poprzednim pytaniu, skąd pomysły na YouTubie? Po prostu coś jem, coś robię i zaraz pomysł sam wlatuje. Także ee, lecimy, lecimy, nie śpimy. No drodzy widzowie, chciałem w dwóch częściach to zrobić, ale pytań jest tyle, że to jest kurde masakra. Pytań jest tyle, że chyba nawet nie skończę we w dwóch e, tych. E, pytanie od eBay. Pytanie, czy będą pranki? E, tak, będę chciał robić jakieś pranki, no ale już nie takie, jak e, zrobiłem ten jeden e, na żywo. Więc po prostu no będą pranki, ale mniejsze. Dobra, bo już, już się zrobiło siedemnaście minut filmu. Ja kończę na dzisiaj. Robię dla was zajebistego fikołka. Widzimy się jutro. I no tak się rozgadałem, że no jest tyle pytań, że jest ciężko ogarnąć to we, w jednym filmie. Po prostu to chyba by trwało godzinę. Więc ja robię dla was fikołka. I widzimy się w następnym materiale. Pum!